Partnerem odcinka jest sklep motocyklowy w Sopocie motozone kropka org. Aktualne promocje i oferty w opisie filmu. Siemanko! Film, który dzisiaj zobaczycie, nie należy do typowych na tym kanale. Raczej mógłbym powiedzieć, że odróżnia się diametralnie od kontentu, który możecie tutaj spotkać. Jestem jednak zdania, że temat jest ciekawy i większości przypadnie do gustu. W końcu, jakby nie patrząc, jest to kanał motocyklowy i film również jest o motocyklach, a więc nie przedłużając dalej, zapraszam Was do oglądania. Jak wiadomo, działania wojenne zawsze napędzały rozwój technologii i to właśnie na potrzeby militarne powstawały wspaniałe pojazdy po brzegi wypchane elektroniką i technologią. Ale nie o tym jest film i nie będę tutaj wymieniał również wszystkich motocykli, jakie brały udział w działaniach wojennych na całym świecie. Skupię się głównie na dwóch egzemplarzach i postaram się Wam je trochę przybliżyć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku trzy firmy D K W, Dampfkraftwagen, B M W, Bayerische Motorenwerke i Zündapp otrzymały zamówienie od niemieckiego dowództwa na wykonanie projektu motocykli wojskowych. Tak naprawdę to niemiecka armia wybrała markę Zündapp i ich K S siedemset pięćdziesiąt, ale zapotrzebowanie było tak duże, że potrzebowali jeszcze drugiego producenta, stąd też zaproponowano współpracę dla B M W. Motocykle miały spełniać kilka podstawowych założeń takich jak możliwość jazdy z prędkością marszową około trzy cztery kilometry na godzinę, aby można było jechać równo z maszerującą piechotą. Duży prześwit, aby można było jechać również w terenie. Ponadto duży prześwit miał umożliwić założenie łańcuchów śniegowych, ot tak, gdyby trzeba było się wypuścić gdzieś na wschód. Prędkość maksymalna miała wynosić około dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę oraz ładowność około pięćset kilogramów, co miało odpowiadać trzem w pełni umundurowanym i uzbrojonym żołnierzom. Ponadto motocykl musiał mieć możliwość zamontowania karabinu maszynowego M G trzydzieści cztery, a koło wózka bocznego miało mieć również swój napęd. I tak w tysiąc dziewięćset czterdziestym lub czterdziestym pierwszym roku, zależnie od źródła, zaczęła się produkcja B M W R siedemdziesiąt pięć oraz Zündapp K S siedemset pięćdziesiąt. Z początku B M W miało produkować model, który zaprojektowała konkurencja, ale kiedy się na to nie zgodziło, to po drobnych zmianach i unifikacjach zaczęła się również produkcja B M W R siedemdziesiąt pięć. Podobno trzy czwarte całego motocykla można przełożyć z jednego modelu do drugiego i będzie pasowało. Motocykle te zasłynęły na frontach drugiej wojny światowej i są widoczne chyba w każdym filmie, który możemy zobaczyć z tego okresu. Jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką, to na Netflixie można znaleźć film, a w zasadzie serial dokumentalny Najważniejsze wydarzenia drugiej wojny światowej w kolorze. Serdecznie polecam.
Wracając do tematu. R siedemdziesiąt pięć i K S siedemset pięćdziesiąt stały się podstawowymi motocyklami niemieckiej armii w czasie drugiej wojny światowej. Brały udział w kampaniach między innymi w Polsce, Afryce, Z S R R oraz Francji. Motocykle te posiadały silnik o pojemności około siedmiuset pięćdziesięciu centymetrów sześciennych, który generował dwadzieścia sześć koni mechanicznych. Był to czterosuwowy, dwucylindrowy silnik górnozaworowy w układzie przeciwsobnym. Można by pomyśleć, że to niedużo, gdyż były już mocniejsze jednostki na rynku, ale w gruncie rzeczy chodziło o wytrzymałość jednostki, jak o jej moc. Zbiornik paliwa wystarczył na około trzysta do trzystu sześćdziesięciu kilometrów. Zawieszenie tylne było sztywne, a przednie to teleskopowe z amortyzacją olejową. Warto zaznaczyć, że ten sam olej silnikowy, jaki kierowca nalewał do silnika, odpowiadał za tłumienie w teleskopach. Układ hamulcowy to przednie koło hamulec szczękowy, a tylne bębnowe hamulce hydrauliczne. Motocykl ważył około czterystu kilogramów. Z informacji, jakie udało mi się znaleźć, posiadały cztery biegi do jazdy do przodu, trzy biegi terenowe do jazdy do przodu oraz dwa biegi wsteczne, jeden zwykły i jeden terenowy. Choć udało mi się znaleźć również informację, że wstecznych biegów było aż cztery, ale może to po prostu pomyłka. Biegi były zmieniane zarówno za pomocą dźwigni nożnej, jak i ręcznej, a mechanizm skrzyni biegów był tak skomplikowany, że żołnierze nie byli w stanie sami naprawiać sobie usterek i w razie awarii element był odsyłany do zakładów remontowych. Ciekawostka. Początkowo filtr powietrza znajdował się obok skrzyni biegów, jednak często był oblepiony przez rosyjski kurz oraz zalewany był wodą podczas przekraczania rzek. Dlatego został przeniesiony w okolice zbiornika paliwa i zakrywany był charakterystycznym hełmem. Sam przydomek Sahara został nadany motocyklowi B M W R siedemdziesiąt pięć dopiero po wojnie. A tutaj mała reklama i autoreklama. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to dalej kliknijcie czerwony przycisk, dajcie łapkę w górę pod filmem oraz przypominam, że dzięki uprzejmości sklepu motozone kropka org z Sopotu na hasło Zwyczajny Facet macie dziesięć procent zniżki na zamówienia telefoniczne, dziesięć procent zniżki na zakupy w sklepie stacjonarnym oraz darmową wysyłkę od dwustu złotych. Można by pomyśleć, że sprzęt militarny to jest sprzęt bardzo prosty, a nawet ubogi, jeżeli chodzi o komfort kierowcy. Nic bardziej mylnego. Inżynierowie B M W wykorzystali gorące spaliny, które specjalnymi rurkami były rozprowadzane po motocyklu i w ten sposób nie tylko zrobili ogrzewanie manetki, ale również ogrzewanie wewnątrz wózka bocznego. Mhm, ogrzewanie kierownicy i ogrzewanie gondoli w latach czterdziestych. Mogłoby się wydawać, że B M W R siedemdziesiąt pięć Sahara był wykorzystywany tylko do działań wojennych w ciepłym klimacie. Jednak uczestniczył on we wszystkich frontach, również tam, gdzie temperatury spadały grubo poniżej zera. Co ciekawe, R siedemdziesiąt pięć wykorzystywany na froncie wschodnim otrzymał roboczą nazwę Syberia.
Według przekazów historycznych rozwiązanie to jednak nie było idealne i często spaliny zamiast ogrzewać ręce i stopy kierowcy trafiały prosto w jego twarz. Aby jak najbardziej usprawnić proces produkcyjny, motocykle unifikowane były na różnych płaszczyznach. Jak już wcześniej wspomniałem, układ napędowy, układ hamulcowy, ale również i koła, które to są zapożyczone z samochodu wojskowego Volkswagen typ osiemdziesiąt B Kübelwagen. Nie były to jednak motocykle identyczne. B M W R siedemdziesiąt pięć miało ramę składającą się z rur stalowych, a K S siedemset pięćdziesiąt posiadał ramę ze stalowych elementów tłoczonych, rur o przekroju owalnym i spawanych profili zamkniętych. Motocykl dawał kierowcy dodatkową możliwość jazdy w terenie ze względu na to, że koło w wózku również posiadało napęd. Kiedy teren stawał się wyjątkowo trudny, kierowca mógł użyć blokady dyferencjału i otrzymać stały napęd na dwa koła. Patrząc na to, na podgrzewaną kierownicę, na możliwość jazdy z prędkością około dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę i zaledwie dwadzieścia sześć koni mechanicznych, był to naprawdę udany motocykl. Zwłaszcza że owa prędkość była osiągana z trzema żołnierzami na pokładzie i pełnym rynsztunkiem, gdzie waga motocykla mogła śmiało osiągać jedną tonę. Będąc jeszcze przy wózku bocznym, to motocykl ten był wyposażony w przewody hamulcowe ze specjalnym zaworem, który automatycznie odcinał przepływ płynu chłodniczego, jeżeli wózek był odłączany, dzięki czemu można było odłączać i podłączać wózek boczny bez ryzyka zapowietrzenia układu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku fabryka, w której produkowano motocykle, stała się celem nalotów aliantów. W wyniku bombardowań została zniszczona w około sześćdziesięciu procentach i wtedy produkcja się skończyła. A jak to wygląda teraz? Jak się mają motocykle wojenne w czasach obecnych? Zarówno B M W, jak i Zündapp mają teraz niemałą wartość kolekcjonerską. Wynika ona oczywiście z faktu, że były to motocykle używane na frontach drugiej wojny światowej, że są to motocykle stare, więc już same z siebie są drogie. I wyprodukowano ich tylko kilkanaście tysięcy egzemplarzy. Tak więc jeżeli macie gdzieś w garażu taką starą już zapewne lekko albo i mocno rdzewiejącą sztukę, to poddajcie ją renowacji, a może osiągnąć wartość małego mieszkania. I to tyle w tym krótkim filmie. Jeżeli dotrwaliście do końca i film wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Na razie, cześć!